Mija równy rok od twojego zwycięstwa podczas Miss Polonia. Jak ten rok się dla ciebie zmienił?
No, to był bardzo e, pracowity, intensywny rok i udało mi się pogodzić te dodatkowe obowiązki z tymi, które miałam do tej pory, czyli ze studiami, i myślę, że jestem zadowolona, że spędziłam go tak, jak chciałam, było wspaniale, będę wspominała go na pewno na, e, na długi czas i tak szczerze to jestem trochę podekscytowana już jutrzejszym dniem i, i to i też taka ciekawa, która dziewczyna, której dziewczynie przekażę koronę.
Zwycięstwo podczas konkursów pię- piękności przynosi takie przysłowiowe pięć minut sławy. Czy ty myślisz, że wykorzystałaś właśnie tę swoją chwilę?
Myślę, że tak, że zrealizowałam mnóstwo projektów, które, e, które chciałam zrealizować i też e, wyjazdowo, i dużo podróżowałam i ta liczba osób wspaniałych, które poznałam, e, sprawia, że jestem usatysfakcjonowana.
To jakie masz plany na dalszy rozwój swojej kariery?
Kurczę, teraz to e, muszę trochę czasu poświęcić uczelni, bo jestem na piątym roku i mam e, malutkie zaległości, więc myślę, że teraz ta magisterka, e, trochę e, zakopię się w książkach po, po oddaniu korony.
Jutro wielki finał Miss Polonia dwa tysiące szesnaście. Kto jest twoją, kto jest twoją faworytką?
Nie mam faworytki, nie mam, już tutaj jestem z dziewczynami od tygodnia. Jak pierwszy raz przyjechałam, weszłam na salę i tak się rozglądam, mówię, kurczę, wszystkie są takie piękne i do tej pory, jutro jest gala i ja nadal nie mam, e, nie mam tej jednej dziewczyny.